Czy pompa w moim kotle musi chodzić cały czas? I co zrobić, żeby tak nie było? Witam Cię serdecznie na moim kanale, ja nazywam się Marcin i prowadzę firmę serwisowo-montażową. Specjalizujemy się stricte w urządzeniach firmy Viessmann, więc jeżeli miałbyś z nim problem albo chciałbyś takie sobie urządzenie zamontować i jesteś z okolic Katowic, to daj nam znać, a my przechodzimy już do sedna sprawy, czyli do pytania do serwisanta. Czy pompa w Vitodensie 0,50 musi chodzić cały czas? Czy może się tylko włączać wtedy, kiedy się włącza palnik? Widz słusznie też dopytywał, czy sterownik pokojowy jest w stanie w tym czymś pomóc. Jak najbardziej. W momencie, kiedy, znaczy w sytuacji, kiedy kocioł jest jakby zamontowany sam i nie ma żadnych urządzeń pomocniczych, on nie wie po prostu, czy już zagrzał mieszkanie, czy też dom, więc musi ta pompa cały czas pracować, żeby woda cyrkulowała i żeby patrzeć, czy po prostu temperatura spadnie i wtedy ma się włączyć, czy też jest jeszcze odpowiednio dobra temperatura. Temperatura wody, nie w pomieszczeniu. To jest ta ważna sprawa. Więc kiedy zamontuję sobie termostat pokojowy, to wtedy kocioł będzie się włączać i pompa, i palnik, tylko wtedy, kiedy w pomieszczeniu będzie za chłodno. No i pompa pracuje cały czas, kiedy ma sygnał właśnie z tego termostatu pokojowego, czyli dopóki temperatura nie jest osiągnięta w pomieszczeniach, to pompa pracuje. No a palnik włącza się dalej wedle tego, czy woda w grzejnikach, czy też w podłodze ma tą temperaturę, którą sobie ustawiłeś już na kotle. Jak ważne jest zastosowanie termostatu pokojowego? No, liczyłem kiedyś, czy warto wyłączać, czy warto go zastosować w odcinku na kanale, do którego link znajdziesz gdzieś tutaj. I faktycznie, szczególnie gdy mamy do czynienia z małymi domkami, mieszkaniami, taki termostat pokojowy jest najprostszym rozwiązaniem, moim zdaniem najbardziej sensownym albo jednym z najbardziej sensownych, a dzięki temu, że pompa nie pracuje cały czas, oszczędzisz naprawdę solidne pieniądze, szczególnie że ceny prądu idą tylko do góry. Także ja Ci serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli masz jakieś pytania, to zadaj je w komentarzu. Chętnie na nie odpowiem właśnie w takiej formie, bo uważam, że dzięki temu łatwiej będzie temu materiałowi pomóc większej publice. Ja tymczasem dziękuję Ci za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Cześć i do zobaczenia w kolejnym materiale.